Panie Boże, Ojcze Niebieski, Ty jesteś Panem życia i śmierci, Stwórcą całego świata i moim Stworzycielem. Bez Ciebie nie byłoby mnie tutaj, nie byłoby tych, których kocham, nie byłoby mojego bliskiego, którego teraz powierzam Twojej opiece. Dziękuję Ci za dar życia, który mu ofiarowałeś, za wszystkie lata, które dane było mu przeżyć na tej ziemi, za każdą chwilę, którą mogliśmy spędzić razem. Panie, dziękuję Ci za to, że postawiłeś go na mojej drodze, że dzięki niemu mogłem doświadczyć miłości, dobra i bliskości drugiego człowieka. Dziękuję Ci za wszystkie wspólne radości, za uśmiechy, rozmowy i chwile, które nas łączyły. Choć jego życie tutaj dobiegło końca, wierzę, że to nie jest koniec naszej więzi. Wierzę, że nie wszystko przeminęło, że on wciąż jest obecny w moich wspomnieniach, w moim sercu, w każdej drobnej rzeczy, która przypomina mi o nim. Boże, Ty dałeś mi nadzieję, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią, że jest coś więcej, że jest wieczność w Twoim królestwie, gdzie nie ma bólu ani łez, gdzie panuje tylko miłość i pokój. Wiem, że mój zmarły bliski jest teraz w Twoich dłoniach, że otulasz go swoją nieskończoną miłością i miłosierdziem. A jednak, Panie, jak trudno mi pogodzić się z jego odejściem. Jak trudno codziennie budzić się ze świadomością, że już go tutaj nie ma. Dlatego proszę Cię, daj mi siłę, bym umiał nie tylko opłakiwać jego stratę, ale także dziękować za to, że był częścią mojego życia. Uczyń moją modlitwę mostem między niebem a ziemią. Niech każda moja myśl i każde moje westchnienie będą sposobem, w jaki mogę wciąż być z Nim w duchowej jedności. Ojcze miłosierny, błagam Cię, przyjmij jego duszę do Twojego królestwa, obdarz go pokojem, światłością i radością, jakiej nie znał tutaj na ziemi. Oczyść go z wszelkiego grzechu, z tego, co niedoskonałe, z tego, co mogło oddzielać go od Ciebie. Spraw, by mógł w pełni cieszyć się Twoją obecnością, by odnalazł tam wszystko, za czym tęsknił, by zaznał miłości doskonałej i niegasnącej. Panie, pozwól mi odczuwać Jego obecność. Daj mi znaki, które umocnią moją wiarę, że On wciąż jest blisko, że nie zostawił mnie, lecz towarzyszy mi w inny sposób. Pomóż mi dostrzegać Go w małych rzeczach, w cichym powiewie wiatru, w blasku słońca, w życzliwości innych ludzi. Niech moje serce nie zamyka się na nadzieję, że kiedyś znów się spotkamy. Boże, proszę, pozwól mu czuwać nade mną.
być moim orędownikiem przed Tobą, moim opiekunem i przewodnikiem. Jeśli jest to Twoją wolą, spraw, by jego modlitwa za mnie była mi pomocą w trudnościach, światłem w chwilach zwątpienia i pociechą, gdy przychodzi smutek. Niech mnie prowadzi do Ciebie, byśmy pewnego dnia mogli spotkać się tam, gdzie nie ma już pożegnań, a jedynie wieczna radość. Panie, otocz mnie swoim pokojem, spraw, by moja tęsknota nie zamykała mnie na radość życia, lecz była mi przypomnieniem, że to życie jest tylko chwilą, a prawdziwy dom jest u Ciebie. Daj mi siłę, bym nie zatracił się w żalu, lecz potrafił żyć tak, by pewnego dnia znów go zobaczyć, byśmy mogli spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć: to była tylko chwila rozłąki. W Twoje ręce powierzam jego duszę, w Twoje ręce powierzam moją miłość do niego. W Twoje ręce powierzam siebie i całą moją przyszłość. Amen.